Proszę bardzo, czarna kawa.
Dziękuję za komentarze. A nie ma mle mle mleczka.
Nie umiem tak pienić jak ty.
A nie umiesz podgrzać mleka?
Nie umiem takich rzeczy skomplikowanych robić.
Ludy moje kochane, słuchajcie.
Nie, cicho być. Cicho.
Chwila przerwy.
Cicho. Cicho.
<laughs> Chwila przerwy.
Cicho.
Bo muszę sobie spienić.
Cicho. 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 Ci- Cicho.
Ej, bo się popłaczę przez ciebie.
Cicho.
Mam płakać przez ciebie.
Nie, masz nie mówić.
Ze śmiechu. <laughs>
Masz nie mówić. Zakazuję. Masz kuźwa, pij tą kawę, no ciepła jest, zaraz ci wystygnie i co będzie, już. Gul, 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 gul.
Nie, bo jest za gorąco.
Nie, jest cieplutka, dawaj, gul, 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 gul.
Nie. Spadaj.
No.
Nie, jak taka jest.
Do dna, do dna, do dna.
Osiem, osiem łapek, ludy brakuje.
Dawaj, dawaj.
Nie, to mi to jest... Mam pić kawę do dna, porąbało?
No to weź łyka chociaż sprawdź, dobra jest, no kuźwa, no.
Nie mogę, bo się śmieję. Bo jak wy, wypluję kawę na monitor albo kamerkę, to nie będą ludzie widzieć.
Widzisz, dobra jest.
Jest bardzo dobra.
Prawda? Dobrze. Cieszę się.
Człowieku, co ty robisz? Muszę go tylko nauczyć. <laughs> Nie będę mówiła. Bo przyleci. Nie, tak, mój mąż jest wspaniały. Zawsze przez niego płaczę ze śmiechu. <laughs> Dosłownie.